Zadanie drugie. No i tutaj mamy jakiś wykres, który ma, w którym jest ciecz te, te, technologiczna od czasu w jakimś zbiorniku, w instalacji podczas procesu w tych godzinach. No więc zadanie znowu, nie wiem czy do końca na fizykę. Mamy jedną oś, mamy drugą oś. I pierwsze, sporządź tabelkę zależności objętości cieczy od zbiorników w godzinach trzynasta do siedemnastej co pół godziny. No powiem szczerze, że takiego zadania się nie spodziewałem. No ale to znaczy, że co pół godziny mamy sczytywać po prostu wartość, czyli te wartości, w których robię kropki i stworzyć z tego tabelkę. Powiecie, co to ma wspólnego z fizyką? No to jest bardzo dobre pytanie. O, to za wysoko już jest niestety, więc będę musiał e, zgadywać, jaka tu jest wartość. No więc moim zdaniem taka tabelka powinna wyglądać tak. To ma być chyba od trzynastej godziny do godziny siedemnastej. No to nie jest zbytnio pasjonujące zadanie. trzynasta, trzynasta trzydzieści, czternasta, czternasta trzydzieści, piętnasta, piętnasta trzydzieści, szesnasta, szesnasta trzydzieści i siedemnasta. I piszemy, ile tu było, więc tak, tu widzimy, że takie podziałki od trzech do czterech dochodzimy w no, pięciu podwójnych, dziesięciu pojedynczych, to, czyli to będzie jedna dziesiąta, tak? Każda taka mała ta to jest zero przecinek jeden. Więc od razu widzimy, że o godzinie trzynastej to było trzy przecinek trzy, o godzinie trzynastej trzydzieści to było dwa przecinek siedem, o godzinie czternastej to musiało być dwa przecinek bodajże pięć, bo chyba w połowie jest. Następnie o godzinie czternastej trzydzieści to musiało być dwa przecinek cztery i tak się utrzymywało do godziny piętnastej, a potem zrobiło się o godzinie piętnastej trzydzieści, zrobiło się zero przecinek dwa, o godzinie szesnastej zrobiło się na trzy przecinek sześć, o godzinie szesnastej trzydzieści spadło do trzy przecinek pięć i finalnie o siedemnastej było chyba, chyba było pięć, tak? Dobrze mówię? Tak, było pięć. Uff. Ależ to było trudne zadanie. No może ta tabelka nam się do czegoś przyda. Oblicz, ile objętości cieczy w zbiorniku, ile czasu objętość cieczy w zbiorniku była wyższa niż dwa przecinek cztery metry sześcienne. Pierwsze, co należy zrobić, to sprawdzić, czy tu są metry sześcienne na tej osi. Są. I dwa przecinek cztery jest granicą, tak? dwa przecinek cztery, no ba. Dajemy. dwa przecinek cztery jest gdzieś tutaj. Można sobie kreskę poprowadzić. No i trzeba teraz tak, trzeba się zastanowić, która tutaj była, o, właściwie tutaj, bo to jest moment, w którym dotknęliśmy tej granicy. No i potem puściliśmy tą granicę tutaj i pytanie, ile tu jest czasu oraz ile jest czasu tu. No moim zdaniem tu jest godzina i tych minut piętnaście, czyli tu jest godzina jeden H piętnaście minut. Przez tyle byliśmy powyżej tej granicy, a następnie w końcówce od piętnastej czterdzieści pięć do siedemnastej też godzina piętnaście minut byliśmy, czyli w sumie to było, znowu jesteśmy poza tą granicą, czyli w sumie to było dwie godziny i trzydzieści minut. W związku z tym jaka jest odpowiedź na nasze pytanie?
No można powiedzieć dwie godziny trzydzieści minut, ale można też zamienić na minutę i byłoby to sto pięćdziesiąt minut, a sekundy już nie zamieniajmy, czyli ten T równałoby się tyle. No dobra, zadanie dwa trzy. Oblicz, jakie było największe tempo spadku objętości cieczy w omawianym procesie. Wynik podaj w litrach na minutę. O! Pierwsze zadanie, które ma coś wspólnego z fizyką, ale tak naprawdę z matematyką, więc y, mażemy to, co tutaj jest, bo to nam się absolutnie do niczego nie przyda. No i próbujemy spojrzeć na ten wykres i zastanawiamy się, w którym momencie, uwaga, tempo spadku objętości było największe. Czyli zastanawiamy się nad, matematyk by powiedział, pochodną, czyli w którym momencie najwięcej wylatywało cieczy ze zbiornika albo najszybciej spadała objętość. No, naj, no na pewno nie tutaj, tu trochę wolniej, tu w ogóle nie spadała, no i widzimy, że to jest ten moment, w którym nachylenie krzywej jest naj, no, większe i ujemne, tak bym powiedział. Czyli to jest ten moment maksymalnego spadku. Zastanawiamy się teraz, jak policzyć to tempo, no więc najlepiej pewnie wziąć, ponieważ to jest linia prosta, zastanowić się, jak długo to trwało. Trwało to trzydzieści minut. Jak dużo spadło? Spadło, ojej, spadło jeden metr sześcienny i zero przecinek dwa, czyli jeden przecinek dwa metra sześciennego. No i co? Tempo spadku to jest zmiana objętości przez ile czasu minęło. No dokładnie, zauważcie, to można sobie przetestować. Jak powiedzmy zmiana objętości będzie zero, to spodziewamy się zerowego spadku, jak będzie dodatnia liczba, to dodatniego, jak ujemna ujemnego. Te delty znaczą różnicy, więc różnica to jest jeden przecinek dwa. Powinno to być minus jeden przecinek dwa, no ale dopóki pamiętamy, jest dobrze. I przez trzydzieści minut, i teraz może to jest pułapka, bo przecież mamy wynik podać w... Czy mamy podać wynik? W litrach na minutę. No to w minutach to podajemy. I to jest trzydzieści minut, więc przez trzydzieści i wynikiem jest jeden przecinek dwa przez trzy. Mm, jak to sprytnie zrobić? No na pewno można podzielić na kalkulatorze. Już nie będę próbował robić tego sprytnie. jeden przecinek dwa przez trzydzieści. Wynikiem jest zero przecinek zero cztery. No, można z minusem, można bez. zero przecinek zero cztery. Eee, wynik mieliśmy podać, to jest w metrach, uwaga, sześciennych przez minutę. A ile to jest metr sześcienny teraz? Bo to jest w metrach sześciennych na minutę, a odpowiedź ma być w litrach na minutę. No ale do, na szczęście wiemy, że jeden litr to się równa jeden decymetr sześcienny, mam nadzieję. A z kolei jeden metr sześcienny to ile to jest decymetrów? dziesięć, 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 tak? Bo to trzy wymiary. jeden metr to dziesięć decymetrów. Chyba nikt nie używa decymetrów na świecie, ale na fizyce zawsze było. No, w związku z tym jeden metr sześcienny to jest dziesięć do potęgi trzeciej decymetra sześciennego.
Czyli litra, dziesięć do trzeciej litra. No i to możemy w takim razie wpisać i wynikiem jest zero przecinek zero cztery razy dziesięć do trzeciej i to jest litra na minutę. I ostatecznie mamy, że to jest, przesuwamy i raz przecinek, drugi raz i trzeci i to jest czterdzieści litrów na minutę. Fajnie? Świetnie. Dzięki wielkie.